Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku serii Horoskopy. I w dniu dzisiejszym chciałabym omówić horoskop dla wodników na rok 2021. Horoskopy staram się omawiać konkretnie, rzeczowo, zdarzeniowo i chciałabym, aby zawierały każdą sferę naszego życia. Każdą sferę naszego życia mam na myśli sprawy emocjonalne, sprawy zawodowo-finansowe, jak i też te zdrowotne. Pamiętaj o tym, że horoskop jest ogólny, nie ze wszystkimi on będzie rezonował. Jeżeli rezonuje z Tobą, bardzo się cieszę. Jeśli tak nie jest, to być może za jakiś czas to się zmienić, warto zaglądać. Pamiętaj też o tym, że horoskop to jest historia wskazówek, możliwych zdarzeń, na które masz wpływ. Co za tym idzie? Masz dwie opcje. Jeśli coś idzie nie do końca po Twojej myśli, to zmień schemat działań. On winien pomóc Ci w odwracaniu tej sytuacji. Jeżeli natomiast idzie wszystko tak, jak sobie zaplanowałeś, to realizuj ten plan, bo robisz dobrą robotę. I aby każdy z nas czuł, że robi właśnie dobrą robotę. Horoskop na rok 2021. Każdy miesiąc, każda sfera. Pamiętajcie o tym, aby patrzeć na horoskop całościowo, niekoniecznie z miesiąca na miesiąc, bo czas w tarocie bywa kapryśny, czasem złośliwy i mogą się tutaj te sekwencje zdarzeń mieszać w miesiącach. A zatem polecam przy kubku ciepłej herbaty, kawy, czego tam lubicie się napić w trakcie oglądania, przesłuchania, kilkukrotnie wypisania sobie tych najważniejszych historii i tutaj próbować tym działaniom zapobiegać bądź dopingować właśnie w skuteczności. Również, moi drodzy, będzie układ 12 domów, który podpowie nam taką kropeczkę nad i w historiach tegoż 2021 roku, a na końcu wyślę dla wodników na rok 2021 przesłanie z kart opiekuńczych, a talia, która będzie brała aktywnie dzisiaj udział w prognozowaniu, to tarot snów. Na kanale, moi drodzy, nie tylko horoskopy, również Wasze pytania, moje odpowiedzi, poprzez które dostajecie odpowiedzi na YouTube, na SMS-y, które do mnie wysyłacie. Jak to wygląda tu gdzieś w proponowanych, a Wam wrzucę tą serię, abyście mogli się z nią zapoznać. Zapraszam Was na piątkowe live'y, podczas których również wysyłacie SMS-ki, ale również i spotykamy się tam. Jest aktywny czat, zatem tam ze sobą rozmawiacie, nie wszyscy zadają pytania, a na końcu live'ów wyciągam również przesłania z kart anielskich, a dla tych, którzy są aktywni na czacie.
I cóż jeszcze? Seria Nauka Tarota, Pika Kart, czyli wybierz kartę i sprawdź i wiele, wiele jeszcze innych. Zachęcam Cię, zerknij na playlisty. Może któraś Cię zainteresuje i będziesz chciała zostać na dłużej. Jeśli tak, to subskrypcja, dzwoneczek mile widziana. Również na Instagram Was zapraszam. Tam staram się robić quizy tarotowe, wyciągam karty dnia, a zatem również parę, myślę, ciekawych informacji stamtąd możesz wyciągnąć. Dobrze, ja teraz się przedstawię dla osób, czy też tym osobom, które pierwszy raz trafiły na mój kanał. Jestem tarocistką Agiatis, co wskazuje nazwa kanału. Prywatnie mam na imię Magdalena, możecie się do mnie zwracać Magda, Madzik, Agiatis, jakkolwiek, obie formy jak najbardziej są dla mnie czymś równie przyjemnym. Zajmuję się tarotem, numerologią, karty anielskie i rytuały. Gdybyście chcieli taki dla siebie horoskop indywidualny na 2021, jest to możliwe do uzyskania. Więcej informacji na dole. Kliknijcie na moją stronę, zakładka usługi i to wszystko Wam się ukaże. Dobrze, nie przedłużając, oczyszczam tu karty nad płomieniem świecy, włączam podgląd, ale tu pobrudziłam już kamerę. Momencik, wyczyścimy, żebyście mieli obraz przejrzysty. No to tak, wodnik i horoskop na 2021. Wodnik. Wodnik, pokażcie karty. Wodnik, wodnik, 2021 rok, wodnik. I teraz tak, jeżeli chodzi o ogólną energię, karty pokazują, abyście pokonywali swoje ograniczenia, pokonywali trochę siebie. To jest tak jak w tej piosence, w której śpiewała Iwona Węgrowska i Piotr Kupicha, Pokonaj siebie. Nie pamiętam tytułu, ale bardzo mi się z tą sekwencją kart kojarzy właśnie ta sekwencja kart z tą piosenką, czyli pokonywać swoje własne ograniczenia. No dobrze, zobaczmy, jak tu jest energia w styczniu dla wodników. Karty pokazują, nie bój się pytać, nie obawiaj się szukać informacji, nie przekładaj swoich lęków i podejrzeń na osoby trzecie, bo te podejrzenia i te lęki masz w głowie. Karty też pokazują tutaj, że mogą się poodwracać historie o 180 stopni zawodowe, zatem te wodniki, które być może ubolewają nad stratami pracy, być może tutaj los ich doświadczył w aspekcie tego, że wszystko Wam się postawiło na głowie, to te historie będą się odwracały, bo będą możliwe nowe czynniki zawodowe. Zatem jeżeli szukasz pracy, to w styczniu może ta historia się u Ciebie realizować pozytywnie. Jeżeli natomiast masz pracę, to zwróć uwagę, żeby ktoś nie odwracał kota ogonem i nie zaszkodził Ci. Jeżeli chodzi o historie emocjonalne, karty pokazują tutaj, że osoby, które są samotne, Mogą być odbierane w związkach jako aspekt spełniający tylko fizyczność. Zatem jeżeli nie w głowie Ci romanse, jeżeli w jakiś tam sposób jest to dla Ciebie czynnik przeszkadzający, że się skupia ktoś na fizyczności, to możesz być nieusatysfakcjonowana, usatysfakcjonowany właśnie z tej konfiguracji też zdarzeń. Jeżeli natomiast jesteś w związku, to warto zadbać o tą sferę, aby tutaj się nie pojawiły historie, które oddalają Was od siebie. W zdrowiu zwracać uwagę na dolny odcinek kręgosłupa, na nogi, bo mogą pojawiać się jakieś kontuzje. A jeżeli chodzi o luty, w lutym karty pokazują tutaj, abyście byli cierpliwi. Możliwe również przedłużać się jakiś wyjazd, bo karty też pokazują, że podczas wyjazdu trzeba uzbroić się w cierpliwość. Karty też pokazują, że te osoby, które chciały inwestować w środki trwałe, ale te ruchome, to jak najbardziej będzie to korzystny wybór. Jeżeli Wy chcieliście sprzedać, to też jest to możliwe jako coś korzystnego. Osoby, które chciały poszerzać status swojej rodziny, ciąża, będzie to też przy Was możliwe, czy też obecne. Karty też pokazują tutaj, że panie spod znaku wodnika tutaj będą miały bardzo wiele do pokazania, wykazania się, bo moc jest w Waszych rękach, możliwości są w Waszych rękach. Karta cesarzowej mówi o tym, daj sobie szansę dysponować zasobem, ale również jeżeli zarządzasz zasobem ludzkim, to będziesz to robiła bardzo, bardzo dobrze. Karty też pokazują tutaj, jeżeli jesteś osobą, która w historiach zawodowych nie czujesz się komfortowo, możesz liczyć na wsparcie jakiejś kobiety z otoczenia, rozejrzyj się, ktoś może Ci dawać dobrą radę. Osoby, które szukają partnerki do związku, karty pokazują tutaj, że podczas jakiejś podróży, przemieszczania się bądź realizacji coś z logistyką w tle jest możliwość właśnie dania sobie szansy aktywacji w związek. Taka jest tu podpowiedź. Natomiast osoby, które idą w aspekcie partnera do związku, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, a szukasz partnera, to tutaj może ktoś chcieć dużo młodszy się od siebie zabiegać, zatem jeśli to nie jest dla Ciebie, nazwijmy to jakąś przeszkodą, to ta historia się może wydarzać. W historiach zdrowotnych zwracać uwagę, i tu do pań znowu będę kierowała taką informację, na sprawy kobiece. Jeżeli chodzi o mężczyzn, kwestie alergiczne. I teraz tak, marzec. W marcu karty pokazują, bądźcie konsekwentni, nie wychodźcie z tak zwanym słomianym zapałem. To też nie jest dobry moment na rozpoczynanie czegoś, bo tego nie skończycie. Na przykład jeżeli byście chcieli popracować nad Być może innym stylem odżywiania, być może chcielibyście zgubić parę kilogramów, to tutaj może się okazać, że będzie trzeba powtarzać, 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 bo brakuje tutaj konsekwencji, żeby efekt jojo się tu nie stworzył. Karty też pokazują tutaj, że jakaś kobieta z waszego otoczenia może powodować taką ogólną ciężkość. Możecie mieć po prostu dosyć tej osoby, bo ciągle coś, ciągle gdzieś tam powraca. Nie potrafi być może zrozumieć, że potrzebujecie trochę przestrzeni, zatem taka historia się rysuje. Również karty pokazują uważać na romanse, bo one mogą być zbyt dalekie, jeżeli chodzi o konsekwencje tutaj, ale również jeżeli się skusisz na tak zwany skok w bok, to możesz tego bardzo żałować, zatem a masz tą świadomość już dzisiaj, możesz zapobiegać temu zdarzeniu. W historiach zawodowych karty pokazują tutaj, że jeżeli macie zamiar opierać się na kimś, to dobrze by było, gdyby jednak tego nie robić, bo ktoś nie będzie konsekwentny, systematyczny i później Wy musicie wszystko nadrabiać. Jeżeli macie tworzyć jakiś projekt w dwie, trzy osoby i więcej, to ktoś może zawalić i będzie trzeba tutaj później nadrabiać w tych historiach. Nowych historii zawodowych tutaj nie widzę, raczej możliwe powroty do tego, co było. A w związkach możliwe właśnie romanse, jeżeli jesteście osobami do tej pory samotnymi, a mogą to być historie tak zwane przelotne, a w zdrowiu regeneracja organizmu wskazana. W kwietniu dla wodników karty pokazują tutaj, że jakby pewien proces, który realizujecie, będzie on dobiegał końca, czyli coś, co Wy będziecie kończyć w historiach właśnie zawodowo-finansowych. A tutaj, a jeżeli się ubiegacie o coś, to też to ubieganie się zakończy z szansą, być może na nowy staż, być może na nowe historie tutaj naukowo-zawodowe. Karty też pokazują tutaj, żebyście uważali i nie kierowali swoich działań przez pryzmat nie do końca uczciwych działań, bo wtedy będziecie się musieli z tego tłumaczyć. Karty też pokazują tutaj, aby ostrożnie dawać komuś szansę. Jeżeli ktoś Was zawiódł, to jeszcze nie czas na to, aby ta szansa się mogła realizować, bo jeszcze ktoś nie zrozumiał swojego błędu. Możliwe relacje karmiczne tutaj się mogą pojawiać. Uważać na ludzi toksycznych, którzy mogą w jakiś sposób stosować wobec Was szantaże emocjonalne. Również osoby, które chciałyby zmienić pracę, ostrożnie, bo może być umowa niekomfortowa. Zatem sprawdzić sobie warunki umowne. W relacjach tutaj ostrożnie z zazdrością, bo zazdrość może psuć związek.
Styczeń, luty, marzec, kwiecień. No to w maju mylne założenia i ukotwiczenie się. Pamiętajcie, tutaj sytuacje, jakie Wy widzicie, wcale takimi mogą nie być. Warto spojrzeć z innej perspektywy, bądź ktoś zapytać kogoś, jak to widzi, żeby się tak po prostu najzwyczajniej w świecie bez sensu nie upierać. Karty pokazują, żebyście zadbali o własne, jak ktoś ma kompleksy, to dba o własne poczucie wartości. Tego mi zabrakło. Zadbajcie o poczucie własnej wartości, tak aby później takie upieranie się na siłę nie musiało się realizować, ale również karty pokazują tutaj, ta sekwencja kart może mi mówić o tym, żeby troszkę wyluzować i nie być takim spiętym. A tutaj karty też pokazują, że będziecie mieli szansę na korzystanie z czyjejś wiedzy. Nie bójcie się pytać, a jeżeli coś zrobiliście nie tak, to nie upierajcie się, bo wszystkich to jest wina, tylko nie moja. Tylko okej, zrobiłam to źle, to jak mogę to zrobić lepiej? Tak więcej zyskasz, niż jeśli się będziesz upierał, upierała, że było inaczej. Również karty pokazują tutaj, że osoby, które mają jakieś kłopoty właśnie z historią, w historiach zdrowotnych z wodą w organizmie, być może tutaj historie związane z tarczycą, to będzie to wszystko też regulowane. W emocjach możliwe zamiatane nie pod dywan, nie róbcie tego sobie, ale również platoniczna miłość mi się tu pokazuje, czyli możecie kogoś darzyć uczuciem, a ktoś w ogóle Was nie zauważa. Jeżeli taka historia jest, to zastanówcie się, czy chcecie trwać w takiej iluzji, czy nie warto albo iść w tą stronę, faktycznie dowiedzieć się, co druga strona czuje, a bądź pozwolić sobie na odpuszczenie. W historiach zawodowych uczyć się od mądrzejszych, ale również zbierać pełen pakiet umiejętności. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. W czerwcu karty pokazują tutaj, uważajcie na wszelkiego rodzaju kontuzje, które mogą się rysować. Jak ja to mówię, nie kopnąć się w przysłowiowy mały palec, uważać, gdzie się stąpa nogą, żeby się nie poślizgnąć. Karty też pokazują, że będziecie otrzymywali jakieś tajemnice, których niekoniecznie chcieliście wiedzieć, czyli ktoś Wam coś powie, a teraz nie wiecie, jak sobie z tą informacją radzić. Karty pokazują tutaj, że ta tajemnica może spowodować coś takiego, że no nie chcieliście jej, o, na tej zasadzie, no ale słowo padło, mleko się wylało, jak to się mówi. Karty też pokazują, że osoby, które działają na przestrzeni ezoterycznej, mogą doświadczać jakiejś straty bądź zubożenia, zatem tutaj energetycznie warto się wzmacniać w tych działaniach. Również wybierajcie dobrze, jeżeli chodzi o kontakty zwłaszcza z kobietami, takimi tajemniczymi, bo one mogą też powodować takie, nazwijmy to, zubożenia. W historiach zdrowotnych sprawy kobiece, hormony mi się tu pokazują jako coś, na co warto zwrócić uwagę. I tutaj bardzo ostrożnie w środowisku pracy, żeby tutaj nie pojawiały się jakieś manka, straty w pracy, oby nie straty pracy. Styczeń, luty, to teraz lipiec. W lipcu karty pokazują tutaj, żebyście nie kierowali się działaniami poprzez niepotwierdzone informacje, plotki. Również tutaj karty pokazują, że w historiach zawodowych możecie czuć się niedoceniani. Może ktoś na temat waszych osób plotkować. Jeżeli idziecie na rozmowy kwalifikacyjne, to dokonajcie researchu tego miejsca, bo bez przygotowania ktoś może Was potraktować niefajnie, no po prostu. W historiach relacji karty pokazują tutaj, że możecie spotykać osoby, które udają kogoś innego. Zatem na przykład, nie wiem, pan Darek okaże się panem Krzyśkiem, pani Kasia okaże się na przykład panią Anną. Zatem mogą być też takie, o ile to jest na zasadzie działania internetowych, bo ktoś nie chce jakby pokazywać się, to jeszcze może to jest wybaczalne, ale uważajcie też na ludzi, którzy tworzą sobie alter ego i mogą chcieć w tym funkcjonować, a żebyście Wy nie poczuli się oszukani. Trójka kielichów w relacjach bardzo często mi pokazało, że ktoś nie jest tym, za kogo się podaje, a zatem warto sobie to weryfikować. W historiach zawodowych karty pokazują, że ktoś może mocno na Was naciskać i możecie czuć się w tak zwanym potrzasku. Jeżeli tutaj byście chcieli zmieniać pracę bądź szukać pracy, to jest niewskazany czas na to w realizacjach. W zdrowiu sprawy alergiczne, układ oddechowy i sprawy tutaj w głowie, czyli status psychiczny. Zadbajcie o wyspanie się, o regenerację umysłu, żeby później się nie tworzyły jakieś takie czarne myśli. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec. No to w sierpniu. W sierpniu mogą się pojawiać jakieś spięcia w domu, nieporozumienia. Również będzie tutaj korzystnym wykazywanie się asertywnością w historiach pracy, nie kłótliwością, a asertywnością, wykazaniem się swoimi talentami, a wtedy znajdziecie się w tak zwanym doborowym towarzystwie. W emocjach ktoś może próbować Was czarować, a mag, mówimy magowisio, bo ktoś może kreować taką piękną rzeczywistość w emocjach, a to nie będzie prawdziwe. Zatem Ostrożnie w poznawaniu mężczyzn do relacji. Jeżeli jesteście w relacji już, to tutaj mogą pojawiać się spięcia, nieporozumienia, ale tego powodem będzie towarzystwo. Zatem oby inni nie mieli wpływu na Was. Zawodowo, komfortowo możecie i znaleźć pracę, ale również i wykazywać się i negocjujcie warunki umowy, bo możecie wynegocjować coś naprawdę bardzo fajnego, korzystnego dla Was. Dobrze, idąc dalej, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień. No to we wrześniu, jak tu się rysuje, we wrześniu karty pokazują uważać na to, jak czytacie informacje, bo możecie coś chcieć na skróty czytać i wyłapiecie jakby coś nie do końca takiego, jakie miało być. No a później trzeba się z tego też tłumaczyć, bo źle zrozumiałem, albo jeśli piszecie do kogoś, to sprawdźcie, czy słownik wam jakichś kwiatków nie stworzył. A no, zdarzały się różne historie, zwłaszcza z komunikacją z szefem, że zamiast dziękuję było inne słowo, a jak będziecie wpisywać w słownik, to będziecie widzieli, co wam wyjdzie. Nie chciałabym tego tutaj podawać. Zatem to, karty pokazują tutaj pracę zdalną jako coś, co miało być być może w ofercie, a finalnie to takim nie będzie. Zatem warto nie zakładać tego statusu, który się rysuje. Karty pokazują, że ktoś może Was patrzeć Wam na ręce. Jakieś kontrole mi się pokazują tutaj w środowisku też pracy. A w historiach emocjonalnych karty pokazują tutaj, że możecie czuć się samotni wśród ludzi. A taka pustka mi się pokazuje, że czegoś Wam brakuje, że jakiejś właśnie wisienki na torcie nie ma i zastanówcie się, czy to jest na zasadzie jest dobrze, ale... No i właśnie tego ale Wam brakuje, co jest po ale. Pamiętajcie też o tym, ja wyznaję taką zasadę, ale oczywiście Wy nie musicie, tylko mówię, a może ktoś to też podłapie. Jeżeli ktoś Wam mówi, lubię Cię, ale, to pamiętajcie, że przed ale jest nic nie warte. A że to ale jest usprawiedliwieniem dla tej osoby, która to wyraża. Bardzo często tak to wygląda w kontaktach międzyludzkich. Zwróćcie proszę na to uwagę i wyłapujcie to ale w takich. Na przykład zatrudnilibyśmy panią, ale, czyli nie do końca by zatrudnili, no ale to trzeba było powiedzieć. Na tej zasadzie. I teraz tak, w historiach zdrowotnych przeskanowanie organizmu, warto sobie zrobić tutaj badania. Mogą pojawić się mylne, diagnostyczne informacje. Trzeba co najmniej u dwóch, jak nie u trzech źródeł sobie coś sprawdzić w sprawach zdrowotnych. Zawodowo kontrolę, jak już mówiłam, jeżeli chcecie wyjeżdżać za granicę, to mogą te wyjazdy się przeciągać. Jeżeli chcecie wracać za granicę, to też może się to przeciągać w czasie. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. No to tak, w październiku, no i tutaj w październiku karty pokazują, żeby realizować siebie takim, jakim się jest, a nie takim, jakim się wydaje, że ktoś od Ciebie oczekuje. Karty też pokazują tutaj, że jeżeli będziesz tu inwestował, inwestowała w środek ruchomy, to sprawdź, co jest zakryte, bo jeśli nie zapytasz, to ci nie powiedzą i może być zakup nietrafiony. Karty też pokazują tutaj, że może się pojawić taki deal roku, dosłownie. Koło fortuny z trójką monet może mówić o idealnym miejscu pracy, ale również możliwe jakieś wygrane i tu mi się pokazuje coś przy zdrapaniu. Zatem jeżeli w tą stronę szliście i gdzieś tam aktywnie realizowaliście, a wcześniej nie udało Wam się, to tutaj możliwe właśnie jakieś małe wygrane się rysują, ale też i transakcja roku. Coś, co po prostu, no nie wiem, kupicie za 5 zł, sprzedacie za 100, za 200. I dla niektórych to może być deal roku. W każdym razie warto tutaj się na tym też skupiać. Również karty pokazują tutaj, że w relacjach warto zadbać o sprawy te intymne, sypialniane, żeby dwie osoby chciały tego samego, żeby nie udawać, bo to udawanie powoduje, że będziecie się oddalać od siebie. Gdy jesteście samotni, to tutaj mogą się pojawiać historie przelotne. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik. W listopadzie uważajcie na informacje, które wyciąga ktoś Was w środowisku pracy bądź na temat pracy. Nie opiniować o nikim ze środowiska zawodowego. Czy to w pracy, bo ktoś Was pyta, czy na przykład będziesz z mężem, z żoną, partnerką, nie wiem, ciotką gdzieś na mieście i będziesz mówiła, jaki to ten i nazwiskiem jest okropny, to zwróć uwagę, kto siedzi za tobą, bo już takie sytuacje też widziałam, a później się trzeba było tłumaczyć. Ale również, jeżeli masz zamiar inwestować w coś bardzo korzystnego finansowo, to najpierw to zrób, a nie mów, że masz zamiar, bo ktoś ci to podkradnie. Kradzież pomysłów też mi się tutaj pokazuje. Również możliwe otrzymanie doposażeń finansowych, kredyty. Często też to mówi o tym, że jeżeli ktoś chce przechodzić, nie wiem, na renty, emerytury, również te historie się pokazują jako realizujące się, ale również wielu wodników tutaj może otrzymać historie zawodowe na tak zwanym samodzielnym stanowisku bądź własny biznes. Ale taka tutaj podpowiedź, ale również możecie mieć szansę poznawania partnera do związku, który może być trwałym, długofalowym. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. A w grudniu karty pokazują... No i nie wyłapałam, że bateria mi się rozładowuje. Włączam tu raz jeszcze. W grudniu karty pokazują tutaj, że mogą być jakieś niejasności w środowiskach domowych bądź z regulowaniem spraw spadkowo-majątkowych. Ale również karty pokazują, żebyście czytali, co podpisujecie, bo ktoś może chcieć dawać Wam coś do podpisania, żebyście nie zauważyli jakiegoś tutaj podpunktu i może to być związane, że się, nazwijmy to, gdzieś zbyt mocno zakotwiczycie, bo karty pokazują, że umowa powoduje to, że nie możesz robić tego, na co być może miałabyś ochotę w przyszłości, w niedalekiej przyszłości, bo to jest tak zwane uziemienie w umowie. Również karty pokazują tutaj, że w sprawach tych przy nieruchomościach jakieś transakcje mogą tutaj się przeciągać w czasie. W historiach zdrowotnych układ odpornościowy i sprawdzać wyniki badań. Tutaj być może dwukrotnie będzie trzeba coś zrobić. W związkach karty pokazują zadbać o to, żeby monotonia, nuda tutaj nie wtargnęła, a jeżeli chodzi o poznawanie nowych historii związkowych, to tu w tym miesiącu bez zmian w schematach działań nie ma pokazanych jako realizujące się. I karta dwójki kielichów, pokochaj siebie, zaakceptuj siebie, ale również będziesz miała szansę, będziesz miał szansę realizowania siebie w zgodzie z umysłem, z sercem, czyli działanie. Dwójka kielichów mnie wielokrotnie pokazała, że możesz uzyskać to, o czym marzysz, jeśli będziesz aktywnie działał, działała, zatem oczywiście Wam tego życzę. Zobaczmy, co tutaj w układzie 12 domów się zarysowało. Układ 12 domów dla wodników, układ 12 domów dla osób spod znaku wodnika. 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 I teraz tak, wyjściowa karta Giermka Mieczy. Giermek Mieczy mówi o tym, uważaj na słowa, ale również dowiaduj się, komunikuj się, ale nie podejmuj decyzji poprzez plotki, ale również żeby kto... Karta Giermka Mieczy mówi też o tym, że za bardzo możemy się przejmować plotkami i albo co ludzie powiedzą. Oni za ciebie życia nie przeżyją. Zatem tak naprawdę, jeśli nie robisz nikomu krzywdy, sobie krzywdy, to co inni powiedzą, jest mało istotne, naprawdę. Zawsze się znajdzie ktoś, komu coś nie będzie pasowało w twojej osobie. Tak jest, było i będzie. Zobaczmy, co tutaj się rysuje dalej. W historiach zawodowych może nastąpić tak zwane tąpnięcie, jakaś reorganizacja, która w pierwszym momencie możesz uznać, że jest źle, ale tak nie będzie. Tutaj, taka jest tutaj podpowiedź. Warto, żebyś do tego podszedł, podeszła na zasadzie ok, to jest nowa szansa, nowa możliwość, bo karta wieży mówi o tym, żeby w historiach zawodowych dbać o solidne fundamenty, o to, żeby to, co się dzieje w aspekcie rotacji, nie powodowało u osoby tutaj pytającej, czyli Was, drogie wodniki, jako coś, co Was przygniata, ale również uważajcie na nieuczciwe umowy, bo karta jest diabła, która mówi o tym, że ktoś może chcieć Was w jakiś sposób próbować, albo szantażować, albo działać na Waszym poczuciu obowiązku. Zatem tego nie robić, bo karty pokazują, że macie szansę wyprowadzić się z jakichś trudnych historii zawodowych, jeśli nie poddacie się tej energii, tylko będziecie też działać. Karty co jeszcze pokazują? Tutaj w historiach domowych, osoby, które być może funkcjonują w tak zwanych toksycznych relacjach, będziecie się z nich wyswabadzać. Karty też pokazują, że wielu wodników może funkcjonować w relacjach tak zwanych ukrytych, bądź nazwijmy to niepełnych, o może tak to powiem, czyli niby jesteście z kimś, ale nie możecie się z tym z kimś pokazać. Również taka historia się tutaj może realizować, zwłaszcza te wodniki, które szukają partnerki do związku, bo partner do związku pokazał się jako możliwy docelowy. Zatem tutaj w zależności od płci, jaką się definiujesz, tak to będzie możliwie wyglądało. Karty też pokazują, że będziecie mogli liczyć na wsparcie jakiejś osoby mądrej, dojrzałej w historiach zawodowych. Wykorzystajcie to. Nie szarpcie się sami ze sobą, ale również wykazujcie się, żeby konkurencja nie powodowała, że wy się wycofujecie, tylko wręcz odwrotnie. Podsumowując, karta dziesiątki monet. Możecie budować sobie stabilność, wielopokoleniowość i działać w sposób bardzo intratny w rozumieniu roku 2021. No to zobaczmy, co tutaj z kart opiekuńczych jest w przesłaniu dla Was. Poparcie, proszę bardzo. Zaoferuj komuś swe poparcie, czerp radość z udzielania pomocy innym, a również i tą pomoc otrzymasz Ty. Zatem ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za dziś. A mam nadzieję, widzimy się już wkrótce. Życzę Wam, kochani, wszystkiego, wszystkiego, co najlepsze. Dużo zdrowia, miłości, no i tego, aby się realizowały Wasze cele. Ściskam, całuję, pa pa!